Tak, ta broń jest dosyć duża. Jest ogromna ta broń. Patrzcie, jaka duża apteka. Jezu, ale jestem Godzillą normalnie, spójrzcie tylko. Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zwiększyć swój wzrost w Fortnite lub go zmniejszyć jednym prostym trikiem i nie jest to żaden fake mający miejsce na niektórych stronach, a ja wam tylko przypominam o kodzie Jajuu, ponieważ jutro na odcinku ogłoszę specjalnie dla was pewien ciekawy konkurs, a więc przy okazji odświeżcie dzwona, aby niczego nie przegapić, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. A więc bez dalszego przedłużania jesteśmy już na trybie kreatywnym i będziemy musieli wejść na specjalną mapę, e, która nam pozwoli wykonać ten jakże ciekawy błąd. Jednakże warto zaznaczyć, że jeżeli jakimś cudem, nie mam pojęcia jak moglibyście to zrobić w trybie normalnym, ale jeżeli jakimś cudem jest opcja, aby ten tryb wykonać w jakimś turnieju w trybie normalnym, e, to pamiętajcie, aby oczywiście tego nie bugować, ponieważ to najzwyczajniej w świecie zakończy się dla was idealną banicją i czymś naprawdę strasznym. Także rozpoczynamy już tutaj sobie gierkę, a żeby tutaj wszystko dobrze wyglądało. I jak możecie zauważyć, tutaj wszystko nam ładnie działa, jednakże tak nie do końca. Patrzcie, możemy chociażby latać i już wam pokazuję, jak możemy zamienić się w kogoś małego. Tutaj jeszcze zobaczmy, czy e, mamy... Nie, nie możemy włączyć trybu przenikania przez ścianę. Jak dobrze widzicie, mamy taką grafikę borderlandsową. Nie wiem czemu akurat tak, ale powiedzmy, że jest to gitówka. Jak to płynnie w końcu wchodzi ten Fortnite, wow. Coś naprawdę wspaniałego. I jak widzicie, tutaj sobie latamy i mamy tak jakby dwa tryby. A więc aby dokonać tego arcyciekawego błędu, musimy zbliżyć się do tego kłada i troszeczkę popróbować, aby się tutaj oczywiście zamienić w bananka małego. Musimy troszkę polatać. Wa- warto zaznaczyć, że najlepiej robić to od razu po włączeniu i uruchomieniu tego trybu i najzwyczajniej w świecie wystarczy tutaj latać na kładzie i troszkę razy popróbować, a na pewno wam się uda. Niestety Epic Games już dosłownie po chwili zaczęło łatać ten błąd, a żebyśmy najzwyczajniej w świecie z tego nie korzystali, ponieważ tego co wiem, można to wykonać w normalnej grze właśnie w ten sposób składem, a więc jest to naprawdę coś uciążliwego. Oczywiście w trybie, w którym te kłady były, pamiętam, że coś takiego ostatniego było w Powrocie do przyszłości, jednakże na chwilę obecną nie wiem, czy występują one w normalnym trybie. Mamy także opcję z wyrwą, jednakże ta wyrwa nie działa i najprawdopodobniej jest to błąd, który zagwarantowało nam Epic Games najzwyczajniej w świecie, e, aby tutaj u, jakby uniemożliwić procedurę tego błędu i dalszą zabawę. I najzwyczajniej w świecie jedyne, co nam pozostało na chwilę obecną, to zamiana właśnie w taką ogromną choinę. A jak to zrobić? Jedyne, co musimy zrobić, to tutaj skraść się po tą ogromną wyrwę i najzwyczajniej w świecie w momencie, w którym po nią jesteśmy, użyć powiększacza. I w momencie, w którym użyjemy tego powiększacza, zrespimy się na normalnej wyspie. Zrespimy się właśnie tutaj jako jeden ogromny kloc. Nie wiem, jak wam to pokazać, ale patrzcie, mamy ogromne emotki, mamy ogromny zbierak, poruszamy się też jak taki olbrzym, więc coś naprawdę dziwnego. Niestety nie widzimy naszego awatara, ponieważ najprawdopodobniej gra nie jest w stanie tego nawet e, obliczyć. A teraz może najzwyczajniej w świecie wejdźmy na jakąś mapę, ponieważ warto zauważyć, e, że najzwyczajniej w świecie, o patrzcie, nie możemy nawet tutaj przejść w niektórych miejscach, e, warto zauważyć, że najzwyczajniej w świecie e, d-, nasza postać jakby się tutaj nie renderuje do końca i nie wiem, czy będziemy w stanie tutaj nawet wejść. Mam nadzieję, że jakoś będziemy w stanie, bo tutaj, o, byliśmy. I teraz może przejdźmy gdzieś. Jak dobrze widzicie, poruszamy się dość wolno i póki co nic nam nie widać. Właśnie oprócz tak naprawdę glideru i plecaczka. Najzwyczajniej Epic Games nie jest w stanie nawet plikami, e, w stanie przeskalować tego obiektu. Jak dobrze widzicie, mamy tylko ten nasz plecak. Jednakże gigantami jesteśmy naprawdę, ponieważ tylko spójrzcie, tutaj gdzieś tylko wylądujmy. Patrzcie, jaka to, jaki to jest plecak, jaka to jest lotnia. Patrzcie. Jesteśmy tacy, patrzcie, jaki jest to cień. Nawet nie możemy dosięgnąć tego. Musimy najprawdopodobniej się schylić, aby tego dosięgnąć, więc dokładnie tak. Jest to świetna opcja w ogóle, żeby ze znajomkami sobie pograć, ponieważ spójrzcie, można w sumie grać te-, takiego hide and seeka, e, właśnie będąc takim ogromnym olbrzymem. No i jesteśmy naprawdę duzi, ponieważ sięgamy tak mniej więcej do tej wysokości, jeżeli chodzi o drzewo, a z racji, że mam skina bananka, to myślę, że do końca tych liści nawet e, sięgam, więc coś naprawdę, naprawdę ciekawego. Żeby być mniejszą wersją, no niestety trzeba się, e, troszkę bardziej postarać, trzeba troszeczkę cierpliwości, jednakże ja takowej nie mam. Najzwyczajniej w świecie tutaj widzicie teraz, jak być małym, no a bycie gigantem jest czymś naprawdę, naprawdę fajnym. Znajdźmy tylko może jakąś broń, zobaczmy, czy te bronie również się skalują i czy może jakiś le-, rewolwer w naszych rękach przynajmniej, em, nie będzie jakąś armatą przy okazji, także zobaczmy. Tutaj mamy jakiegoś P M K, ale czy ja w ogóle mogę go dotknąć, czy ja mogę go jakby podnieść? To jest ciekawe, bo s-, spójrzcie, nie możemy wskoczyć tak normalnie, ponieważ gra tak jakby nas rejestruje jakby taki normalny, m-, mamy tak jakby normalny hitbox skoku, więc to jest o tyle dobrze. To samo w małej wersji i spójrzcie tylko. Tak, ta broń jest dosyć duża, jest ogromna ta broń. Coś niesamowitego, patrzcie, jesteśmy ogromnym gigantem, Jezu. Tam jeszcze mamy lamę, spróbujmy to wybudować. Patrzcie, jak tylko sobie tutaj to budujemy, e, to tak to wszystko wygląda. Czy dostałem damage? Tak, dostałem damage, ale chyba nie aż taki, jakbym dostał normalnie z takiego upadku, ponieważ dostałem tylko dwanaście ze względu na zwiększone hitboxy. E, spróbujmy zobaczyć kewa, spróbujmy wypić kewa i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Może ja po prostu... Nie, ja nie mogę nawet złapać tej... A nie, już mogę, o, mogę złapać lamę. Także zniszczmy ją sobie, weźmy dużego kewa i zobaczmy. Tak, kew jest także taki ogromny. Weźmy sobie apteczkę. Patrzcie, jaka duża apteka, Jezu, ale jestem Godzillą normalnie, spójrzcie tylko.
Jak ta apteka wygląda, no po prostu coś komicznego, coś naprawdę fajnego, żeby pograć ze znajomymi i żeby trochę urozmaicić naszą rozrywkę. Także ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten błąd wam się przyda w grach ze znajomymi i pamiętajcie, że jeżeli da się go w jakiś sposób wykonać w normalnej grze, to za nic tego nie róbcie, ponieważ najzwyczajniej w świecie grozi to natychmiastowym banem, bo jakby nie patrzeć, zmniejszenie się do rozmiaru tego kamyczka trochę wam ułatwia gierkę, tak samo jak zwiększenie się do takich rozmiarów. No ja bym się na przykład bał takiego ogromnego S M G K, który biega po mapie i próbuje wszystko niszczyć. No bałbym się do czegoś takiego podejść, także ja dziękuję wam za oglądanie, życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć.